Witam, z tej strony Badzios.
Mój bracie w zbrodni, czego ci trzeba?
Jak widzicie, zacząłem sobie niedawno pykać w gierkę The Elder Scrolls V Skyrim. Już mam tam 17 poziom. Porobiłem parę questów i to fabularnych, i takich pobocznych. No i postanowiłem, że nagram jakiegoś let's playa z tej gierki. Co by tu powiedzieć? No, gra, którą się tak wszyscy zachwycają, jakoś mnie bardzo nie urzekła. Może dlatego, że jakoś wychowałem się na Gothicu i kolejny RPG, którego właśnie gram, ma wiele właśnie
O, mam nadzieję, że wiesz, co robisz z tym ogniem.
takich rzeczy, które właśnie już wcześniej widziałem w Gothicu, także nie ma tu w tej gierce wiele jakichś nowości czy czegoś takiego. No i nie wiem, czym się tak wszyscy zachwycają. Naprawdę, świat tu jest, mogę przyznać, duży. Ogromna ilość misji, grafika bardzo ładna, ale jakoś mnie ta gra nie urzekła po prostu. Gram w nią, ponieważ jestem ciekawy, co tu się będzie działo dalej. No i cóż, no. Tu jakiegoś teraz muszę zobaczyć właśnie jakiego mam questika do zrobienia. Aha, właśnie. Miałem porozmawiać z tą Maven, czarną różą. Może jednak się wrócę do miasta. Gadam sobie z nią, bo właśnie tam do tej gildii złodziejów się przyjąłem. No i tam miałem taką misję wcześniej, że miałem okraść jakąś tam miodosytnię czy coś takiego, już teraz nie pamiętam dokładnie. Przyjęli mnie, jestem właśnie równoprawnym członkiem tej gildii w tym mieście właśnie. No idę tu zobaczyć jeszcze do tej całej Maven. Zobaczymy, co ona ode mnie będzie chciała.
Masz tupet, wracając tu po tym, co się stało, Kirawie.
Chyba tutaj się gdzieś znajduje. Nie tutaj.
Szukasz pracy? Chcę, by ktoś przekazał wiadomość Sibbiemu Czarnej Róży.
Gdzie ona do chuja jest?
Moje umiejętności w boju są niezrównane.
Kurwa właśnie, w tym Skyrimie
Szczęście, bo można je wynająć.
nie podoba mi się właśnie ta mapka cała i to jakoś mnie myli strasznie, gdzie mam iść, co mam zrobić.
Doskonałej jakości.
Jakoś nie mogę się do tego w dalszym ciągu przyzwyczaić. No i co? Pokazuje mi tutaj. Mam wejść do tego
Niech niebiosa ci błogosławią, a droga łatwą będzie.
budynku. No i co? Aha, na górze. Dobra.
Witamy pod pszczelim żądłem, panie.
Okej.
Jeśli mógłbym zainteresować cię którymś ze specjalnych drinków, daj mi znać.
O, Maven.
A, więc to ty.
Okej.
Nie wyglądasz zbyt im... To pewność siebie czy arogancja? To ciekawe, jak często myli się ze... Musisz zrozumieć, że minęło sporo czasu, od kiedy Brynjolf przysłał mi kogoś takim mogła...
Dobra, dobra. Nagle zmieniła zdanie.
Wiara?
Przedtem jej jebała, że do niej podchodzę, nie przeszkadza i tak dalej, i tak dalej, a teraz nagle koledzy, co?
Nie potrzebuję wiary w nikogo. Interesują mnie jedynie przyczyna i skutek. Czy wykonano robotę i czy zrobiono to dobrze.
Dobra, dobra.
Nie ma miejsca na półśrodki. Mam taką nadzieję. Mam konkurencję w postaci miodosytni Chcę również wiedzieć, jakim sposobem udało im się tak szybko uruchomić produkcję. Udaj się do chorągwianej klaczy w Białej Grani i odszukaj Mallusa Makiusa. On wprowadzi cię w szczegóły. Jakiś obibok od kilku już dobrych lat jest mi solą w oku. Nie ma takiego dnia, bym nie żałował. W ciągu kilku krótkich lat wprowadził ten bełt, który nazywam... Nie mam pojęcia, skąd wziął pieniądze, by tak szybko po... Dokładnie. Jeśli Sab... Wtedy zjawię się ja i przejmę to miejsce. Ten incydent z posiadło... Sabjorn będzie mógł to wykorzystać, by przejąć jeszcze większą... Rodzina Czar... Śmiem twierdzić, że gildia zawdzięcza swoje przetrwanie w równej mierze co swoim członkom mojej rodzinie.
Dobra. Okej. Dobra, dobra, dzięki. Ty co chcesz?
Czy to planuje wzniecić pożar?
Proszę.
Ja nie wiem, co powiedzieć.
Jakiegoś questika od razu po drodze sobie oddamy.
Taka życzliwość jest rzadko spotykana. Proszę, przyjmij to jako zapłatę za twoje poświęcenie i...
Wywar siły mi dał, okej.
Cóż, dziękuję.
Dobra, dobra.
Wynośmy się stąd.
Jeszcze na wypadek, gdybym nie wyraziła się jasno.
Chodźmy.
Jeśli spaprasz tę robotę, to popamiętasz.
Kurwa. Okej, idziemy.
Spójrzmy sobie na mapę. To nie. Pomów malusem. Dobra, dobra. Gdzie ten gościu jest? O kurwa, to jest tak daleko. No cóż. Możemy się tutaj przenieść. Myślę, że... O, chodźmy tutaj na farmę. Jedynie to jest fajne, że właśnie jest ta szybka podróż. Mi się podoba. Gdzie to muszę iść teraz? Okej. Będzie dobrze. Idziemy. <clears throat> Tędy przejdę. Aha, po chuju, dobra. Chyba niedaleko. Grafika jest naprawdę tutaj bardzo fajna. Chociaż i tak nie mam takiego sprzętu, żeby grać na jakichś tam full detalach czy coś. Ale na tym właśnie medium czy coś tam
Narzędzia, towary i broń. Wszystko na sprzedaż w dobrych cenach.
to całkiem ładnie się to prezentuje. A co to tu jest za obóz?
Nie należy igrać z ogniem.
Dobra, dobra.
Droga była męcząca.
Daleko jeszcze? Kurwa. To jest tutaj gdzieś. Okej. To jest w białej grani? No zobaczmy. Zobaczmy.
Okej, to jest tutaj. Idziemy do tego gościa. Gdzie jesteś, Markus?
Zapraszam. Mamy ciepłą strawę, ciepłe trunki i ciepłe łóżka.
Dobra, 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 dobra.
Potrzebujesz czegoś?
Ochrona w Białej Grani jest w opłakanym stanie.
Tu się schowałeś.
Pożałowania godna.
Czy nie można się Mamy wiele do zrobienia. Sabiorn, właściciel miodosytni Czerwoniaka, będzie urządzał degustację dla kapitana Straży Białej... Nie, nie, na tym... Miodosytnia ma spory problem ze szkodnikami i wie o tym całe miasto. Trutka na szkodniki i miód. Akurat będziemy w pobliżu. Przekażę ci trutkę do wybicia szkodników, ale część wrzucisz do Całe tygodnie to z Maven planowałem. Nie zwlekaj już, bo jeszcze Sabiorn pójdzie po rozum do głowy i sam kogoś najmie do wykonania brudnej roboty. Oba budynki są połączone tunelami. Wejście do nich znajduje się w piwnicy. Usunąłem deski, by zalęgły się w miodosytni. Tam sugeruję zacząć. Sabiorn zamyka to miejsce, ale jeśli uda ci się... Popełniłem błąd, że pożyczyłem od Sabiorna Traktuje mnie jak niewolnika. Jeśli ten plan zadziała, nie opracowałem wraz z Maven mały układ. I zgadnij, kto wtedy poprowadzi miodosytnie czar. Gdy już pozbędziemy się Sabiorna, Maven ma plany wobec... Uznaj to za dalszą część brudnej roboty. Ja natrudziłem się, by je tam sprowadzić.
Okej.
Ty teraz musisz się ich pozbyć.
Potrzebujesz czegoś?
No to chodźmy.
Pamiętaj, Sabiornowi przyda się pomoc.
Ale nikczemny plan sobie wymyślili. Oj, nieładnie, nieładnie.